Lubię chodzić do Planet English, bo jest tu bardzo fajna atmosfera, mili nauczyciele.
Lubię angielski i naszą szkołę za to, że mogę tutaj się nauczyć języka w sposób przyjemny i dostępny dla każdego.
Ja zajęcia w Planet English lubię za to, że wszyscy się tu dobrze bawimy, nawiązujemy więzi między sobą, uczymy się przez zabawę, wszyscy razem się tu dobrze bawimy.
Lubię angielski i naszą szkołę, dlatego że motywuje mnie do nauki i mam dzięki temu lepsze wyniki.
Lubię chodzić do Planet English za to, że jest tam miła atmosfera, mili nauczyciele, są zadawane tam prace domowe, można się dostać na lepsze studia, jest tam bardzo duży poziom języka angielskiego i ogólnie jest tam bardzo fajnie.
Lubię język angielski i naszą szkołę za to, że dzięki niej nie mam problemu z realizowaniem podstaw programowych z języka angielskiego.
Tutaj bardziej rozumiem wszystkie zagadnienia i nauczyciele bardziej potrafią tłumaczyć nowe rzeczy.
Lubię lekcje w naszej szkole, ponieważ dostaję darmowe naklejki.
Lekcje w naszej szkole, ponieważ jest tu bardzo łatwo nawiązywać relacje z nowymi ludźmi.